Cześć, nazywam się Ania i dzisiaj chciałabym Cię zaprosić na prezentację jesiennego boksa na każdą okazję. Boks prezentuje się w taki sposób z góry. Jest to wieczko, które zostało przeze mnie ozdobione. Mamy tutaj shaker na takiej plastikowej szybce. To jest gotowy, skupiony na którymś zlocie. Do tego mamy słoneczniki z foamiranu, listki z papieru kraftowego, listki, wycinanki z kolekcji, troszeczkę chrobotka w takim białym kolorze, moje ulubione kuleczki. To są plastikowe elementy, które kupiłam kiedyś w Mrówce i tak sobie powolutku zużywam i rozrywam. Tu jest kolejny plastikowy element, do tego wstążeczka i jeszcze jeden kwiatek z papieru, który pasował mi kolorystycznie do tego boksa. W środku w shaker boxie mam takie elementy, to są też gotowce do shakera. One mają kształt kwiatuszków, grzybków, listków. Do tego dorzuciłam trochę cekinów i złote mikrokulki, tak żeby wszystko elegancko się tutaj poruszało. Więc jak widzisz, shaker box faktycznie wydaje dźwięk taki właśnie, jakby się coś tam przesypywało. Jeżeli chodzi o samego boksa, to ścianki okleiłam kolekcją papierów jesiennych od Karoliny Bińkowskiej. Nie wiem, czy pamiętasz, ale dla Diti robiłam taką inspirację ramka na kartce sztalugowej, ramka na zdjęcie na kartce sztalugowej. I wtedy właśnie drukowałam te papiery z jesiennej kolekcji, bo ta ramka była właśnie w takich jesiennych klimatach. Tyle, że miałam jakieś problemy z drukarką, do tego próbowałam wydrukować całą kolekcję naraz, a więc strasznie dużo mi tych papierów zostało. No i po prostu, żeby nie czekały na przyszły sezon, stwierdziłam, że jeszcze coś z nimi zrobię. Zwłaszcza, że ten boks mi się przyda, ponieważ jest to boks przeznaczony na prezent dla, dla bliskiej osoby. Bazę do boksa robiłam sama, dlatego też oklejone jest denko. Baza jest na kraftowym papierze. No i co więcej, może rozłożymy boksa, to będzie ciekawiej się działo. Tak więc ściągamy wieczko i już widzicie kwiatki na samym wierzchu. Dobra, boks się prezentuje w taki sposób, że na czterech ściankach są takie właśnie kompozycje z papierowych elementów do wycinania, właśnie z dodatków do kolekcji. To są właśnie wszystko te wycinanki, które mi zostały po tamtym projekcie. Panel jest oklejony papierem z kolekcji, na to jest wycięty Kolejny kawałek papieru, tylko tym razem z wykrojnika, tak żeby tutaj było widać te przeszycia. I na tym dopiero jest układana kolekcja. One są dosyć przestrzenne, jak widać tutaj. Wszystko jest dystansowane. No i mamy tutaj takiego słodkiego jeża. Na tej ściance jest kieszonka na bon prezentowy. Ona jest tutaj. No i kieszonkę oczywiście też ozdobiłam. Też jest to wszystko zrobione na dystansach, także tutaj widać, że jest to dość przestrzenna praca. No i tutaj akurat znalazł się taki słodziak, słodziutki piesek z jabłuszkami. Na kolejnej ściance. A jeszcze mi zostały nitki z kleju, nie zauważyłam. No niestety są to uroki kleju na gorąco. Na kolejnej ściance nadal elementy z kolekcji, więc mamy jabłuszka, dynie, wszystkie listeczki. Dołożyłam tylko parę cekinów, nie ma tutaj żadnych innych elementów na tych ściankach, tylko i wyłącznie papiery i elementy z kolekcji. Po prostu stwierdziłam, że tak mi tym razem pasuje. A więc wygląda to naprawdę efektownie, ze względu na to, że wszystko jest na dystansach i tworzy to fajny trójwymiar. I wcale nie potrzeba jakichś wielu skomplikowanych elementów, żeby ta, kart-, ta kartka, ten boks wyglądał ładnie. Tutaj na ostatniej ściance mamy po prostu taką dziewczynkę z jabłuszkiem, dyniami, ptaszkiem i grzybkami, a więc też po prostu jesienna kompozycja. W boksie nie ma żadnych napisów, bo stwierdziłam, że są mi niepotrzebne. Nie zostawiłam też ścianki na życzenia, ale jeżeli chciałbyś wkleić życzenia, to ja to zawsze robię tutaj, pod wieczkiem. To jest najlepsze miejsce na życzenia dla mnie. To robię tak już od dawna, wszyscy są zawsze zadowoleni. Tutaj zawsze zostaje wolne miejsce, a ścianki możemy ozdabiać wtedy do woli, tak jak chcemy. Nie musimy na ściankach nic wpisywać. Potem się pojawia taki właśnie problem, czy napisy mają być do góry, do dołu, czy tak obrócić, czy tak obrócić. Każdy woli tego boksa inaczej. A jak je wkleimy pod wieczko, to wszystko będzie ok. Po prostu osoba, która dostanie tego boksa, od razu wie, gdzie jest góra wieczka, gdzie jest dół i nie trzeba się martwić, czy te napisy są wklejone tak, jak powinny być. No i na środku, tutaj nie będzie tego dobrze widać, ale jest taki o koszyczek ze słonecznikami. To są kwiatki robione z foamiranu przeze mnie, ozdobione trochę mikrokulkami, ze względu na to, że to były próbne kwiatki i trochę za dużo kleju mi wyciekło. Też się zdarza, ale wszystko jest do wykorzystania. Ten kwiatuszek jest papierowy, to jest jakiejś Nie mam żadnego pojęcia, szczerze mówiąc, z czego, bo mam tylko jednego takiego, a zazwyczaj jak kupuję kwiatki, to no więcej, tak żeby ich tutaj się po prostu znalazło. Znowu moje plasticzki, papierowa różyczka i tutaj jest jeszcze papierowa różyczka. Te listeczki zielone, które tu wystają, one są też plastikowe. Koszyczek jest z tekturek po prostu złożony. To są tekturki przestrzenne, które można dostać w fabryce Weny. Ja te tekturki podkolorowałam trochę tuszami. Do tego, ze względu na to, że ten koszyczek jest ażurowy, a potrzebowałam, żeby środek tego koszyczka był wypełniony, to od spodu wykleiłam go również papierem skrapowym. Wepchnęłam kulkę papieru, po prostu zwiniętą kulkę papieru, no bo jak zamocować te kwiatuszki? No nie ma jak za bardzo, trzeba coś tam wsadzić. No to ja wsadziłam po prostu zgnieciony papier i ozdobiłam dookoła tak, że tego papieru w ogóle nie widać. No i koszyczek przykleiłam na takim drewienku, tutaj będzie widać kawałek tego drewienka. Obłożyłam delikatnie chrobotkiem takim jasnym, który pasował mi tu do tej koronki, która jest na spodzie. I takimi plastikowymi elementami, które też się powtarzają już w boksie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja bazy do boksa bardzo często robię sama. Po prostu mam kilka białych. Nie powiem, że nie mam, bo mam. Ale nie zawsze biała baza mi pasuje. Druga rzecz jest taka, że nie zawsze robię bazy boksy dziesięć na dziesięć. Nieraz te boksy są sporo większe, bo robiłam nawet boksa piętnaście na piętnaście. I wtedy naprawdę nie ma jak kupić takiej bazy. Po prostu trzeba ją sobie samemu posklejać. No i tutaj jest właśnie też sklejona ta baza po prostu z papieru kraftowego. Ja te kartki wycinałam, potem je trochę tuszowałam, bo jak wiecie, to papier kraftowy z jednej strony jest ładny, taki ciepły kolor ma, a z drugiej jest taki szarawy. A więc po prostu tuszowałam, żeby tego szarawego koloru nie było widać na brzegach. No i po prostu posklejałam wszystko. Do tego przygotowałam wieczko, które w sumie pasuje idealnie. Tutaj się super zamyka, pasuje tak, że no nie trzeba nic wciskać na siłę, bo po prostu wieczko jest dopasowane do boksa. Ze względu na to, że tablicę do bigowania mam w calach, całe wymiary, wszystkie wymiary tak naprawdę zrobiłam w calach.
Ponieważ tak jest najprościej. Przykładam papier tak, żeby się nie ruszał i wtedy mogę sobie z łatwością dźwigować. Jeżeli robiłabym to w centymetrach, to muszę przesuwać papier po tablicy, co powoduje, że ona mi się, że ten papier mi się przesuwa, że ciężko jest mi go utrzymać w jednym miejscu. Zwłaszcza papier kraftowy, który jest papierem dość twardym. Trzeba uważać, żeby nie wcisnąć za mocno kości, ponieważ można go przełamać. Różnica pomiędzy wieczkiem, wymiarem tego góry wieczka, a denkiem to jest jedna ósma cala. To tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję Ci za oglądanie i zapraszam na następny film. Do usłyszenia. Pa!